Siema, witam serdecznie. Przeprowadzam ogólnie eksperyment społeczny tutaj, ponieważ postanowiłem, ponieważ mam takie dosyć nieaktywne konto, jak te kecaj MVP, które jest właśnie w moim klanie dla widzów, że zagram sobie slota, zobaczę, jaką rangę wbiję. Starałem się specjalnie zliczyć jak najniższą rangę, chyba przegrałem 5 bitew rzędu i pokażę wam mniej więcej, jak wyglądają bitwy właśnie w brązie, bo mnie rzucało na żelazo, brąz, srebro, na takich graczy. I powiem wam, że to jest fenomenalne ogólnie, jacy ludzie grają w tą grę, ale powiem wam tak, czasami specjalnie nie chciałem grać zbyt dużo, ponieważ właśnie mamy taki cel na Twitchu. Właśnie widzowie, jeśli uzbierają tam chyba brakuje nam 40 subów do celu, na 450 subów mamy właśnie takie wyzwanie, że od brązu wbijam aż do czempiona. I postaram się to zrobić w jeden stream. Jeśli by się to udało, jeśli wbiliśmy ten cel na Twitchu, byłoby bardzo fajnie i stąd mam do was pytanie, czy chcielibyście na przykład jakiś odcinek albo kompilację najlepszych bitew, czy też nie, właśnie z tej drogi na szczyt, ponieważ też nie mam tutaj zbyt dużo czołgów, tak? Mam tutaj takie maszynki jak m.in. EBR, 277, ale załogi nie są jakieś fenomenalne. Na EBRze bardzo dobra, to akurat muszę przyznać. I mam tak naprawdę tylko te trzy czołgi na wypożyczenie jeszcze, tak? E50M, ale bez załogi, WZ bez załogi, więc no ogólnie samo to wyzwanie byłoby naprawdę niezłe, ale koniecznie wam muszę pokazać właśnie dzisiejsze bitwy, które grałem na streamie. Mogę chyba jeszcze jedno polowe, tak, za chwilę całe polowe będę miał na Ebrze, też fajnie. Pokażę wam właśnie bitewki z właśnie tej, z kwalifikacji. Nie wiem, czy gdzieś wam tu mogę pokazać, jak kwalifikacji przeszedłem. Chyba nie ma takiego podsumowania, nie ma. Ale powiem tak, przegrałem 5 bitew. Muszę przyznać, że grałem Ebrem nawet na Himlu, wziąłem Ebra, żeby po prostu wbić jak najmniejsze elo. Mam 700 elo, to już jest naprawdę... Nie wiem, czy się da spaść do żelaza. Nie wiem, czy to jest w ogóle możliwe, by spaść do żelaza, ale bardzo chętnie bym sprawdził, jacy ludzie tam grają. Więc aktualnie to konto czeka. Jeśli ktoś by nam chciał pomóc w dobiciu celu, to zapraszam. A ja przejdę teraz do bitew, bo koniecznie musicie... W ogóle to nie wiem, czy pamiętacie ten materiał, w którym wam nagrywałem, że będzie jakiś maraton, że Wargaming planuje maraton. Także już teraz wiemy, w sensie jest to jeszcze przeciek, ale przecieki raczej z tej strony, z której zbieram właśnie informacje, się sprawdzają. Także prawdopodobnie w maratonie będzie właśnie premka do linii, do błyskawicy, czyli Grom. Tak jak wam mówiłem, tak jak się spodziewaliśmy, zresztą już nawet ten tydzień temu wam mówiłem, że ten czołg będzie w maratonie, było można to przewidzieć, tak? Ponieważ tej premki nie ma, mogła być w paczkach czy coś takiego, ale paczek nie ma.
Więc tak naprawdę innej możliwości dla nas nie było. Sama ta premka naprawdę będzie bardzo mocna. Dostała ona jeszcze buffy z tego, co widziałem. Także być może zaraz wam, chociaż nie wiem, czy warto wam opowiadać, ponieważ o tym też robiłem już materiały. Ale no i to będzie taki, wiecie, zwykły maraton, jak był po 2 lata temu, 3 lata temu na Progetto, czy na Net, na Ebra. Te takie fajne maratony, a nie te właśnie z przepustki bitewnej, na które musicie wydać golda. Tą premkę będziecie mogli zdobyć za darmo, jeśli oczywiście będziecie grali dużo. I my ten maraton również, widzę, będziemy robić. Pytanie tylko, jaka będzie data tego wydarzenia. Także taki fajny newsik na dzisiaj. Mam nadzieję, że wam się przydał, że jesteście szczęśliwi z właśnie tej informacji i zapraszam do dalszego oglądania materiału. Tak, mam tutaj pierwszą bitewkę dla was i zobaczcie tylko na to. Trzech ziomków składi, w tym ja oczywiście. Tutaj jakieś brązę i brązę D, więc ogólnie <laughs> będzie się kręciło w tej bitwie. Mówię wam, zapnijcie pasy lepiej. Wziąłem Ebra, ponieważ Ebra tak naprawdę mam najlepiej zrobionego na tym koncie, więc ogólnie do grania taki bitek spoko. A też wiecie, na przykład 2.7 chyba nie będę miał takiego wpływu na bitwy, tak mi się wydaje. Myślę, że ta WZ chińska by była ciekawa, E50M na pewno by było ciekawe, ponieważ tam jest 5000 DPM-u na tym czołgu, na tych perkach w tym trybie. Ten Deber też jest całkiem niezły, akurat na takie otwarte mapy naprawdę robi robotę. I co? Pierwsze co, lecimy sobie prawą stronę. Akurat Eber naprawdę po tych zmianach lightów, że light nie rzucają samolotów w pierwsze tempo, tylko o 3 sekundy odczekać muszą. Często nie łapią wszystkich czołgów, nie spotują wszystkich czołgów, naprawdę ma duży potencjał. I ogólnie to była bitewka, którą tak wiecie, grałem sobie for fun, tak? Bo jeśli miałem ustalić ten cel na Twitchu, na te suby, to koniecznie potrzebowałem konta, gdzie będę miał jak najniższą rangę. Im niższą, tym lepiej. Więc jako specjalnie się nie starałem, grałem na totalnym jaju, jak tutaj z tą beczką. Ogólnie z tą beczką będzie kilka interesujących sytuacji, także to musicie koniecznie zobaczyć. Ogólnie sam ten perk na przykład też jest bardzo ciekawy, ponieważ to nam zwiększa zasięg widzenia, między innymi. On dostał niezłe zmiany, akurat ten eberek, i zbieramy sobie nalot, ponieważ spotkałem tylko tak naprawdę jeden czołg na tej flance, więc mogę. Także to jest taka taktyka, którą jak najbardziej możecie grać na tej mapie. Troszkę Eber odżył, muszę przyznać, fajnie się nawet buja. Na turnieju ostatnio nawet graliśmy na Ebra. Całkiem fajnie się śmiga nim. Także no, na duży plus. I ogólnie teraz spójrzcie, jakie czołgi jeżdżą na tych rangach, nie? Jakiś 268, jakiś Kranvagn, jakiś I7, jakiś E50M, Polak, no tych czołgów nie zobaczycie na wyższych rangach, ponieważ one mają bardzo mały wpływ na wynik. Bo to nie jest tak, że po prostu czołg może... O, chwilę to wam zaraz opowiem, bo tutaj jest akcja niezła, patrzcie. Cyk, beczunia, nalocik 400, hek i ziomek jest w totalnym szoku. On nie wie, co się dzieje aktualnie. To tam już się styki poprzepalały.
<laughs> Więc ogólnie to jest ta sytuacja, o której wam mówię. Ogólnie granie beczką w tym trybie jest tak totalnie trudne. A i właśnie to jest to, o czym mówiłem, że okej, że czołgi mają, wiecie, działa przyjemniejsze czy coś takiego, stąd ludzie biorą te właśnie klanwageny, jakieś beczki, jakieś FV, lodówki, ale jeśli wy chcecie nabijać wysoki poziom rangi, to po prostu musicie mieć czołgi, które mają mocne skille. Mocnego skilla ma m.in. taki Foch, m.in. jakikolwiek TEDek, jak jakaś E4, E3, nawet SRV po tych zmianach jest fajny, Grille jest po tych zmianach fajny, wiecie, z takich TD-ków, ale nie jakieś lodówki czy coś takiego. Na przykład HTki bardzo mało ogólnie czołgów ciężkich jeździ w tym trybie. To jest w sensie na tych wyższych rangach już mówię tak, rzeczywiście na poziomie tej legendy, gdzie ja gram na tych 5000 elo, tam mam chyba ponad, tutaj właśnie mam 700. Specjalnie, ale perfekcyjnie to się złożyło, więc no taka mała rada, nie? Tutaj z mojej strony, że po prostu jak chcecie mieć wysokie rangi, musicie też grać dobrymi czołgami. Jak ktoś gra na przykład w tym trybie esetką, to nic dziwnego, że będzie się przegrywać. Zebrałem sobie radio w tej bitwie, zebrałem sobie nalot, teraz wracam po kolejny nalot. Tak naprawdę mogę wrócić beczkę skasować, więc ogólnie pole do popisu tutaj jest duże i mam już 2000 damage'u tak naprawdę w tej bitwie. A wynik tutaj będzie akurat też całkiem interesujący. To muszę przyznać, że był fajny, ale też dużo jeżdżenia. Ja akurat lubię wam stawiać takie bitwy, gdzie dużo jeżdżę, gdzie dużo myślę, ponieważ też mogę coś opowiedzieć, tak? Dlaczego tak robię, a nie inaczej, więc to jest spoko. Tak naprawdę, no, wynik jak na razie jest bardzo korzystny. Wiecie, ogólnie ten mod nad ogólnie ten panel zniszczonej czołgu to jest mod i pokazuje 2-2, a tak naprawdę jest 2-1. Więc jakoś specjalnie na to nie patrzcie. Tutaj dałem nalocik na dwóch. Jeśli on tam w ogóle wszedł mi we trzech. Więc to jest plus 400 damage'u, którego tak naprawdę mi tutaj nie zaliczyło. I wiem, że w tej bitwie, no co, będę musiał beczkę poskładać. Jakimś cudem będę musiał beczkę złożyć, która ma 1200 HP, więc tak naprawdę gdyby on nie był dzbanem, no to tutaj na tej mapie nie byłbym w stanie dużo porobić. Więc spójrzcie, pierwsza pestunia dostał już 400. Wiem, że ma 920 HP, więc co chcemy zrobić? Na 2 APCR go nie złożę. Potrzebny jest mi hack, zmieniam na hacka, stąd ta intuicja na brze się przydaje. Zmiana heczka, wyjeżdżam, on się nie spodziewał zresztą, że wyjadę z tej samej strony, z której zniknąłem. Tutaj tak troszkę mu pomieszać w głowie chciałem, on nie trafił zresztą jednym pociskiem. No i ogólnie takich fiflaków w tej bitwie będzie bardzo, bardzo <laughs> dużo, bardzo dużo. Niefortunne losowanie ponadto, bo tylko 95 i ogólnie, no to jestem ja na Ebrze. Ja uwielbiam się tak kręcić z ludźmi, ponieważ oni no mają zawroty głowy niezłe akurat, te ludki. Więc no tak, 3400 plus tam 400 to będzie z nalotu oczywiście, spotuję 2 siódemkę i zastanawiałem się, co chcę zrobić. Początkowo chciałem jechać po nalot, ale zauważyłem, że nie mogę jechać po nalot, ponieważ 277 by mi nie pozwolił go wziąć. Więc rozciągam do tej prawej. Akurat no mamy tutaj wyciąg tak naprawdę 2 na 5 z 268. Ta 268 może i się wydaje głupia, ale nie ma złego perka. Chcąc nie chcąc ma całkiem spoko perka. Spójrzcie, zauważyłem, że 2.7 tutaj się wdrapuje pod górkę. Mówię, co to jest? Chciałem mu dać po stronie, by pomóc dla mojej 268, niestety nie udało mi się. Widzę też, że jest problem z kapem. Więc no, kto by pomyślał, że w ogóle jakimś cudem będziemy w stanie wrócić do tej bitwy, ale no 2.7 tak naprawdę tą bitwę, no im troszkę tutaj zaprzepaściła, co nie? Tutaj taki szybki strzał, by zbić tą bazę, bardzo fajnie. I spójrzcie ogólnie, co jest tym 60 TP. Ogólnie sprawdziłem tego ziomka później, po tej bitwie. I bacznie obserwujcie, co on będzie robić. Możecie obstawić na przykład w komentarzach, ile on ma bitew, bo to wam powiem później, ale masakra. Nie tak naprawdę nie miałem nic do stracenia, bo tak jak wam mówię, nie zależało mi jakoś na randze specjalnie. Tutaj no niefortunnie pocelowałem. Tak naprawdę on powinien być one-shotem i tak naprawdę jest 8 sekund do zbicia bazy, więc no co, muszę wjechać. Muszę zaryzykować, wjechać. Prawy przycisk myszy, zakręcam fiflaka, ten Polak, ja nie wiem, czy on na strzałkach celował do mnie, czy co, bo naprawdę nie rozumiem, co tutaj się dzieje. I to są właśnie te rangi, i to jest ten właśnie eksperyment społeczny, który chciałem przeprowadzić. 268 ponadto wyciągnęła mi tutaj Jocha, więc wyszło to bardzo dobrze. Wiedziałem, że jak tutaj skręcę, to mnie nie trafi, także pestunia kolejna. I ten Polak tak naprawdę jest w garażu, bo ma bardzo długie przeładowanie, więc kasujemy ziomka i cyk, garaż. 5200. Do tego została nam esetka piniata z HP, tak naprawdę, nad którą delikatnie się będę pastwić, więc no troszkę szkoda mi to było ziomka akurat, nawet bardzo szkoda, ponieważ nigdy nie chcecie zostać właśnie esetką w takim klaczu na jakiegoś dobrego gracza na Ebrze, bo on wam tak zamota w głowie, takie fiflaki wam będzie kręcić, że nie macie szans tego wygrać, bo po prostu ten czołg nie jest w stanie nadgonić za po prostu Ebrem. Ten Eber jest zbyt szybki, zbyt mobilny i ogólnie, za przeproszeniem, ale takie dziadki w tych rangach no nigdy nie trafią Ebra w taki sposób. Wiecie, lepsi gracze mają tam jakieś swoje sposoby na kontrolowanie tych Ebrów czy coś takiego, no ale on tak naprawdę jest zbity i nic nie może zrobić, więc tutaj Demon prędkości się we mnie odpalił, krew poczułem. Też fajne jest to, że ten Eber tak naprawdę ma dużo HP, nie? 1950, a jakieś 1300, bo 1300 na bitwie losowej to jest naprawdę bardzo mało. Wy dostaniecie jedną jakąś bombę. <laughs> Jeszcze mu przejechałem pod działem. Rozumiecie, jak go pluję, że mu jeszcze pod działem przejechałem? I tutaj tak naprawdę wynik pokazuje nam 6391. A zrobiłem w tej bitwie chyba 7600, więc no naprawdę zacny wynik. Nie chciałem wygrać jak najmniej właśnie w tym eksperymencie, by dostać jak najniższe elo, ale skoro już się trafiła taka bitewka, no to wiecie, jak to wygląda. Wyszło całkiem fajnie i myślę, że pokażę wam jeszcze dwie fajne bitwy, takie dzikie naprawdę taktyki. Mam dla was kolejną bitewkę, tym razem na LH-Lupie. Spójrzcie na rangi, jest znowu ja z kwali. Tutaj chyba Polak babciu, ale poza tym spójrzcie rangi, znowu same brązy, więc nie wiem, czy gracie ten tryb, nie wiem, jak sobie radzicie, nie wiem, jak wam idzie, ale powiem wam tak, nie grajcie tymi czołgami co ci ludzie, ponieważ jeśli wy tak naprawdę wykorzystacie tą moją też wiedzę, którą wam przekazuję, czyli by grać w zasadzie tylko TD-kami byście mogli grać, takim jak Foszem B, jak Błyskawicą. Błyskawica jest ogólnie w tym trybie jest tak potwornie broken, że to jest hit, ale przejdźmy do bitwy, bo ta bitwa to też jest jakiś kosmos. Ogólnie grałem sobie for fun, tak? Ponieważ jak wam powiedziałem, nie zależało mi, by robić jakieś fenomenalne bitwy, no mimo tego zdarza się taka jak ta na Red Share. Ogólnie ta taktyka, co robię na Ebrze, ona bardzo często była stosowana właśnie na Rus serwerze, ponieważ tamte Ebry rządzą. I spójrzcie, pierwsze co się dzieje? W sensie, dlaczego ten ziomek ISM 7 jedzie przez środek? Co to w ogóle jest? Kto normalnie jeździ ISM 7 na radio? <laughs> Ja nie wiem, co to był za pomysł, co to była za taktyka, ale dostał pierwszą tutaj bombę. Jeszcze zrobiłem troszkę asysty, ale nie chciałem robić zbyt dobrych wyników, więc ogólnie ta bitwa to będzie taki, no, muszę przyznać, że trolling. Niestety, przepraszam bardzo, że was tak ruszam, ale tutaj chyba epilepsji jakieś dostali się przeze mnie. Sorry, sorry. Jest ze czwórka. Ze czwórką troszkę się będę pastwić nad tym ziomem, więc wybaczcie mi. Ale no, kolega nie będzie miał łatwego życia. A ja też jakoś specjalnie nie chciałem strzelać, ponieważ no chciałem dać się popisać tutaj kolegom z drużyny, więc nawet nie strzelam, ale tak wiecie, delikatnie go troluję. I ogólnie no nie mogę z tej bitwy. Odciągam dwóch chłopów.
Sam ociąga dwóch chłopów, a mój team kasuje i mordownię, więc to jest niebywałe. Jest jakaś czwórka, strzeliłem w ogóle snapa z prawego, bo nie chciało mi się celować. Co to jest? Ten IS ogólnie musi mieć świetną załogę, skoro ja na takim dystansie nie miałem żarowy, ale to jest właśnie ta moc cichego układu, nie? Ten cichy układ jest tak OP modułem. Więc to co? Jadę. Chciałem znowu <laughs> powtórzyć tego snapa, ale to chyba bitwę przegrał, nie wiem. Wiem tylko, że będzie bardzo zabawna i dlatego wam chciałem pokazać, spójrzcie to. Jak ja im tutaj takie fiflaki robię, że oni są w ciężkim szoku. Chciałem tutaj wskoczyć na półkę, bo widziałem, że jest taki delikatny buścik w tym miejscu. No i muszę przyznać, że tak naprawdę... O, i zaryłem w kamyk, więc tutaj... No, mój fail. I tutaj po raz drugi, no i jestem takim dzbanem. Dawno nie jeździłem Ebre, więc troszkę się odzwyczaiłem, jeżeli jakbym był pijany. Ale no cóż, no i tak myślę, że jest w miarę okej. Sami możecie ocenić, czy w miarę okej jeżdżę tym Ebrem. Poprzednia bitwa była fajna. Poprzednia bitwa to też był taki trolling, ale połączony z karowaniem. Ale w tym momencie już miałem delikatnie zbyt dużo punktów w tych kwalifikacjach, więc chciałem jeszcze troszkę przytrollować tutaj przeciwników. Więc sobie wskoczyłem, widzę czwórkę, mówię, troszkę go powkurzałem w tej bitwie, no to wjadę jeszcze raz. I mówię, halo, odbiór. Czekałem tylko, aż on mnie <laughs> zauważy w końcu. <laughs> Więc patrzcie, co tu się będzie działo, bo to też jest taki hit. Tutaj chyba mnie nie trafi, ta, nie trafił mnie, strzeli kapiszona jakiegoś. Ja myślę, że ci ludzie by mogli z prawego zaznaczyć i by im lepiej wyszło niż takie coś, więc wyobraźcie sobie, co stałoby się w tej bitwie, gdybym strzelał. Nie? Ale no, troszkę się tutaj poznęcałem nad tą czwórką. To też był właśnie taki typ jak też 60 TP, nie? Że też około 100 tysięcy bitew, czy tam 200 tysięcy bitew i ziomek się pcha na bitwy rankedowe. Tutaj to też dobra sytuacja to była, że tak przejechałem mu przed lufą i on nie zdążył zareagować po prostu, by do mnie net strzelić. Więc jest nieźle, nie? I będę miał dla was w sumie jeszcze jedną bitwę. Jeszcze jedną bitwę, ale w której już będę rzeczywiście strzelać, będę robić damage. Ale też jest dobra. I nie zgadniecie, jaka to w ogóle będzie mapa, bo to też jest hit. Tutaj patrzę na to. Przejadę mu przed lufą. Znowu. I znów mi trafił. Ja nie wiem. On musiał być tak mad. On musiał tam... Jadkro...
pierdzielał klawiaturę. Założę się, że on zjadł całą klawę, keycapy, wszystko. <laughs> O, to jest niemożliwe. Aż tutaj w końcu, no, zwolniłem do zera i w końcu mu się udało. Niemożliwe, nie? Po tylu próbach w końcu trafił Ebra, nie? Po 6 czy tam 7 próbach. Niemożliwe. Więc pokażę wam jeszcze w tym odcinku. Tak, pokażę wam jeszcze jedną ostatnią bitwę i będzie to bitwa nie byle jaka, chociaż będzie to bitwa na Himlu. <laughs> Więc ogólnie Ebrem na Himlu, powiem wam, naprawdę dawno nie robię takich rzeczy i chyba mi brakowało tego, takiego, wiecie, smurfowania troszkę na niższych rangach. Naprawdę fenomenalnie się gra na tych ludzi. Tutaj czasami takie przypadki medyczne można odkryć, że to jest wow. Ale no, ogólnie Himelek, taka mapka, wiecie. Jak wam mówiłem, nie chciałem robić zbyt dużo w tych bitwach, <laughs> wziąłem Ebra, ale ja tak ogólnie im mieszam głowę. Dosłownie jestem w stanie wjechać na plecy przeciwnikom na tej randze i nie jestem w stanie mnie dogonić. I czasami przez to, że ja odciągam dwóch, trzech chłopa, jak na przykład w tych poprzednich bitwach, to po prostu ja wygrywam, bo moja drużyna ma przewagę wtedy na drugiej stronie, <laughs> więc to jest też hit. Nie jest to aż tak do końca głupie, ale no mimo wszystko na wyższych rangach coś takiego by nie wyszło. Więc co, patrzcie, krócę sobie Himlem, ale środeczkiem. Środkiem kompletnie tutaj przejeżdżam, jeszcze jolo, mówię, a jak mnie trafi, to trudno. Jeszcze taki, wiecie, zwód, zmyłka do prawej, przejechałem przed lufami trzech czołgów, mówi się trudno, zawrotka, po 60 TP, bez tu nie mu damy tako w plecki. Mówię, okej, będzie, a tutaj jeszcze się drugi znalazł i był w takim ciężkim szoku aktualnie, więc no, jestem na plecach. <laughs> Zamiast na heala czy coś takiego Ebrem, no tutaj delikatna kraksa była, zdarza się, najlepszym. Trójeczkę jeszcze, a tego się nie spodziewałem akurat, że kogoś by mógł nie spotnąć, także tutaj kolejna tubka. 800 damage'u, to i tak już jest więcej niż średnia takich właśnie borowików w tej randze. Więc to jest już fajnie, nie? Jest fajnie. Chciałem po M-kę wjechać, także daję pestunie, nawet nie z auto-aima, tylko celowane z trzeciej osoby. I flaka mu jeszcze kręcę. <laughs> Ziomek w szoku. Spodziewałem się, że ta 2.7 nie będzie gonić, ale on tak bardzo niechętnie tutaj chciał jechać po mnie, więc znowu zawrotka, taki delikatny becik, że zniknąłem, że jadę w drugą stronę i powrót, i potem M-kę, nie? I do spodu, i ich tak właśnie wkurzam. Więc ogólnie, no, naprawdę manewry tutaj były przekozackie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie jeszcze, żeby oczywiście napisać o tym, czy chcielibyście zobaczyć taką moją drogę właśnie z tego brązu do mistrza. Jeśli kontencik by wam się podobał, to byłoby nawet można do legendy, ale no dlatego z brązu chciałem po prostu na niższą rangę, ponieważ tutaj jest tyle takich ciekawych przypadków, że to jest niebywałe, nie? Dostałem tubkę od esetki, trafił mnie, ale no to chyba kwestia tego, że po prostu do końca nie byłem rozpędzony. A, i w tej bitwie będzie ogólnie tak ciekawa sytuacja, że obserwujcie, ile ja stracę HP, a ile straci ten 60 TP. Patrz na to, bo tutaj leci taran. I to pokazuje, jak te perki są aktualnie popsute. W sensie są broken. Spójrzcie, zadałem jemu 314 uszkodzeń, a on mnie 657, gdzie light się taranuje z hatekiem. Rozumiecie to? Light się taranuje z hatekiem i tylko o połowę mniej uszkodzeń dostałem. Przecież gdybym dał przed aktualizacją takiego tarana, to nie wiem, bym zginął tutaj, bym dostał taran za 1300, no czy więcej. Więc to jest ogólnie dziwne bardzo, <laughs> ale działa, więc mówię okej, działa, działa. Nie wiem, co mam o tym uważać ogólnie. Więc no, taki to był materiał. Nie wiem, czy wam pokazać więcej bitew. Ci ludzie, którzy byli na streamie, to widzieli, ale ogólnie grubo. Naprawdę się kręci na tych rangach. Tutaj jest jakieś, nie wiem, takie przypadki medyczne różne spotykałem, jak na przykład właśnie ten 60 TP z Ryczel, co miał 200 tysięcy bitew on miał i chyba z tego 15 tysięcy na artach, więc w sumie stosunkowo do tej reszty bitew, do ogólnej statystyki, to i tak mało, nie? Ale wciąż, że takim ludziom się chce grać rankedy między innymi. Także mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli zostaliście do końca, jeśli wytrzymaliście do końca, oglądając takie kółka na Ebrze, to dzięki wielkie. Pamiętajcie, by zostawić właśnie łapkę w górę plus subika, bardzo to motywuje do właśnie tworzenia nowego kontentu. Dzięki wielkie i trzymajcie się, także siema i do zobaczenia.